Dzień dobry, dzień dobry. dwunastego maja, poniedziałek, Dzień Księżyca. Dzisiaj nastąpi kulminacja tej sławetnej, szeroko rozsławionej pełni w Skorpionie. I tak sobie pomyślałam, jaką by tu talię wyjąć na tenże, na tęże. Pomyślałam najpierw Dark Cthulhu, ale mówię, nie, no za mocno będzie poleciane, to może na Halloween. I pomyślałam, no grzybki będą bardzo dobre w sam raz. I wygląda na to, że pomimo przestróg astrologów, dla większości z nas ta pełnia będzie miała bardzo korzystny obrót, ponieważ Paź Pentakli, on sugeruje, że stawiamy się w pozycji ucznia, czyli uczymy się pokory i zaufania. Paź Pentakli to jest paź, no, który jest <laughs> najrozsądniejszy ze wszystkich innych pazików, bo to jednak ziemia, a ziemia jest rozsądna, rozważna, liczy, waży, wszystko, co można doświadczyć, próbuje na każdy możliwy sposób. W tle, jako dopowiedzenie, dwa miecze, czyli wreszcie większość z nas przestanie gdybać, domniemywać, coś zakładać i blokować się emocjonalnie na różne wydarzenia, które przydarzają nam się w życiu. Za to właśnie, jak powiedziałam, wchodzimy w pozycję ucznia, czyli wiem, że nic nie wiem, ale tę wiedzę zdobędę. I wiedza ta doprowadzi nas do dziesięciu kielichów. Taki dzisiejszy dzień, nów w Skorpionie, bardzo refleksyjny, bardzo introwertyczny. Także widzę, że u bardzo wielu zaowocuje naprawdę pozytywnie. Także bardzo dobrego dnia. A, i jeszcze, <laughs> cóż to może oznaczać yy, też Paź Pentakli na dzisiaj? Być może yy, dobrze będzie podjąć decyzję o jakimś stażu, może nawet zostanie zaproponowany, może gdzieś tam ktoś coś wspomni. No to myślę, że jest to bardzo dobry dzień, żeby przestać się wahać, czy zaczynać coś, czy nie zaczynać, tylko tak, podjąć decyzję, że jak najbardziej dzisiaj jest temu sprzyjający dzień, mimo że księżyc przecież, prawda? A księżyc, no to są iluzje, cień. Ale bardzo piękny Paź Pentakli mówi, że mimo to można zacząć coś, co przyniesie realne, nie iluzoryczne <laughs> korzyści. Także rozglądajcie się dokoła. Dobrego dnia.